Czy ten Zielony Ład rzeczywiście jest taki straszny, jak go dzisiaj politycy PiSu malują?
Tak.
I, i co, i on nie wejdzie w życie?
I to nie politycy PiSu malują, tylko to my to malowaliśmy, to my o tym mówimy od lat. A politycy PiSu to się pobudzili teraz i robią propagandę wyborczą. Mateusz Morawiecki i rząd PiSu to są osoby, to, to, to są jakby grupy odpowiedzialne za zatwierdzenie realizacji tego w Unii Europejskiej.
A ludzie tego nie wiedzą?
Nie wiedzą. Nie wiedzą, dlatego że media w Polsce albo są prounijne, albo są yy, yy, an, a, a, antypisowskie. I media prounijne nigdy nie pokazywały negatywnych stron integracji europejskich, yy, europejskiej, a media antypisowskie przedstawiają PiS jako formację antyeuropejską.
No ale te antypisowskie mogą mówić.
Media antypisowskie nie przedstawiają, że PiS był formacją, która najbardziej posunęła rządząc Polską integrację europejską do przodu od czasu traktatu lizbońskiego.
No, no to brawo dla PiSu w takim sensie, że <laughs> jeśli...
Brawo dla PiSu, tak. Propagandowo udaje im się wygrać sytuację, w której do, dopuścili się zdrady swoich własnych wyborców. W dziewiętnastym roku Mateusz Morawiecki na Radzie Europejskiej zaakceptował Zielony Ład, rok później jego wdrażanie, czyli Fit for pięćdziesiąt pięć. Po czym dwa lata później wywiesili w Warszawie billboardy atakujące Fit for pięćdziesiąt pięć. Ciekawe, prawda?
Dobrze, i co się stanie, jeśli to by weszło w życie? Jeżeli Zielony Ład wchodzi w życie?
To już weszło, to już wchodzi w życie. Wzrost kosztów wszystkiego. Wzrost kosztów wszystkiego, wejście w korkociąg yy, niekończących się tak zwanych inwestycji, które tak naprawdę często nie są inwestycjami, tylko dostosowaniem do różnych absurdalnych reguł i obostrzeń. Spadek produkcji żywności, co ciekawe, Departament Rolnictwa Stanów Zjednoczonych to policzył, prognozując wzrost produkcji żywności poza Unią Europejską, po tym jak Unia Europejska zacznie swoje rolnictwo tłamsić. Spadek produkcji drzewnej, jeżeli chodzi o leśnictwo. Ogromny wzrost kosztów transportu, jeżeli polityka przymusowego przejścia na elektryki zostanie utrzymana, w szczególności na przykład dla transportu ciężarowego czy dla transportu zbiorowego, to wszystko jest znacznie droższe. Delokalizacja, jak to się ładnie mówi, przemysłu poza Unią Europejską, czyli mówiąc bardziej wprost, dezindustrializacja Unii Europejskiej. Jeżeli zostanie uruchomione cło węglowe, wzrost kosztów wszystkiego importowanego spoza Unii i dalsze tłamszenie produkcji w Unii Europejskiej. Podnoszenie kosztów utrzymania gospodarstw domowych do niebotycznych roz- rozmiarów, czyli wzrost kosztów prądu, wzrost kosztów ciepła, wzrost kosztów...
To jest ciekawe. Jeszcze większy?
Mm, oczywiście, to się dopiero zaczyna.